Tyle lat jesteśmy razem, miła, wybacz, ale wszystko tak jak trzeba chyba nie jest, gdy musimy się codziennie przekonywać, że ty dla mnie, ja dla ciebie istniejemy. Przecież nie mam żadnej innej poza tobą i mieć nie chcę. Tyś jest wieczna i jedyna. Naszym sercom zagroziła tak jak słowom niedokrwistość, zniechęcenie i rutyna. To normalne, że chcesz mieć nareszcie spokój, a na wiosnę grządki zasiać i zagrabić. Ale wiesz, bywają różne pory roku, a tak życia jak tapczana nie ustawisz. Kiedy niebo nad głowami ciąży chmurnie, twoje oczy wciąż mnie śledzą niespokojnie. Ja dla ciebie chyba zawsze byłem durniem, co nic nie wie, nic nie czuje, nic nie pojmie. Nie ma takiej gorzkiej prawdy, moja miła, która dla mnie byłaby nie do zrozumienia. Jeśli rzecz nam jaka serce podzieliła, to naiwne i tchórzliwe przemilczenia. Póki czas, lepiej otwarcie ze mną pomów, zanim w złości lepszy numer ci wykręcę. Chyba prawo mam, by w moim własnym domu więcej w oczy mi patrzono, mniej na ręce. Wiem, że na pewno ze sobą zostaniemy, choć życie nie układa nam się prosto. Nie możemy rozstać się, trzasnąwszy drzwiami. Moja miła, moja droga, moja Polsko.